Witamy na kanale Promotheus Polska.
Portfel próchnik damski lub męski kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy. Bluza lub spodnie dresowe męskie kosztują pięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy. Portfel próchnik kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy. Klocki są dostępne w cenie pięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy. Gra planszowa Monopoly Biedronka kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Miski lub durszlak kosztują czternaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Młynek lub zestaw młynków do przypraw kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Naczynia lub akcesoria do serwowania kosztują dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Patelnia lub garnek z pokrywką kosztuje siedemdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy. Czajnik, toster lub blender za sto dziewiętnaście złotych. Ekspres do kawy kosztuje dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Kubek ceramiczny WOŚP kosztuje trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Koszulka damska lub męska WOŚP kosztuje czterdzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kalendarz lub planer WOŚP kosztuje czternaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Torba materiałowa WOŚP kosztuje trzydzieści dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Apteczka samochodowa D I N trzynaście tysięcy sto sześćdziesiąt cztery WOŚP kosztuje trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Skarpety damskie lub męskie WOŚP, dwa pak kosztują dwadzieścia cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kubek termiczny ze słomką kosztuje trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Termofor w ozdobnym pokrowcu kosztuje dwadzieścia cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Torebka na prezent kosztuje trzy złote czterdzieści dziewięć groszy. Komplet zasłon kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Poszewka dekoracyjna na poduszkę kosztuje dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Koc poduszka kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy. Komplet pościeli z mikrofazy kosztuje dwadzieścia siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Piżama damska lub męska z licencją kosztuje trzydzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Piżama dziecięca z licencją kosztuje dwadzieścia cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Skarpety dziecięce, trzy pak kosztują dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Skarpety damskie lub męskie z licencją, trzy pak, za czternaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Skarpety damskie lub męskie, trzy pak, dwadzieścia cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Skarpety kosztują siedemnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Rajstopy damskie błyszczące lub we wzorki kosztują szesnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Zgrzewarka próżniowa kosztuje siedemdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy.
Maszynka do mięsa kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Frytownica beztłuszczowa kosztuje trzysta czterdzieści dziewięć złotych. Bombki szklane dekorowane kosztują trzydzieści sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Stół z rozsuwanym blatem kosztuje trzysta czterdzieści dziewięć złotych. Łańcuch świetlny L E D kosztuje dwadzieścia cztery złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Naczynia do serwowania są dostępne w cenie dwudziestu dziewięciu złotych i dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy. Noże lub akcesoria kuchenne za trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Stojak na biżuterię lub organizer kosztuje dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Luneta obserwacyjna dwadzieścia do sześćdziesięciu razy sześćdziesiąt stopni kosztuje sto trzydzieści dziewięć złotych. Leginsy termiczne damskie kosztują dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Frytkownica dwukomorowa H O zero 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 dziewięćdziesiąt jeden, dwa tysiące osiemset, jedenaście litrów kosztuje trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Patera szklana kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy. Rower elektryczny M T I P Anchir, dwadzieścia dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Projektor gwiazd Astronauta drugie zero kosztuje czterdzieści siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Mikser ręczny Z H M dwadzieścia cztery pięćdziesiąt trzy B S, siedemset watów, kosztuje sto dziewiętnaście złotych.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.